Cześć, tu Alice i nagrywam ten film z rysunkami tylko dlatego, że jest tu, <clears throat> znaczy będzie tu praca, którą bardzo chciałabym pokazać, a jest ona dla mojego kolegi, a nie chce mi się robić takiego krótkiego, osobnego filmiku, także zaczynamy. Jakieś bazgrołki na niemieckim. Tutaj więcej bazgrołków, a jakiś totalny random. W ogóle nagrywam ten filmik któryś raz, bo mój kochany kot musiał wlecieć mi dosłownie w kadr. I wszystko spadło na ziemię. Czy ja poleciałam za daleko? Nie, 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 nie. Kończyliśmy tutaj. Hmm, koleżanka mi się podpisała. Nie muszę chyba przedstawiać już tej postaci, bo osoby, które dłużej mnie oglądają, wiedzą, że to oczywiście Aki. Tam są jakieś bardzo ciekawe rysunki. Tu też Aki. Można go było zobaczyć u mnie na Instagramie. Kto mnie śledzi, to niektóre rysunki wrzucam tak przedpremierowo. Nie mam zbyt wiele komentarzy. O, tutaj Dylan. On w ogóle przez to, że te nakolenniki narysowałam mu za wysoko, to przypomina mi strasznie Bokuto. Boże. Mm, tutaj Dylaki. Mm, I to był obrazek dla mojego kolegi. Ale że mi się nie podoba, bo, bo był w szkole jeszcze, to, to, jest, to jest taki czarny, taki mega wyblakły. To zrobiłam go w domu. I wygląda mniej więcej tak. No. Podoba mi się najbardziej to skrzydło. Jest takie, tak postać nieważne. Skrzydło jest piękne. W ogóle, czy tylko ja rysuję na gumce? No. Tak, i ogółem chwilowo zostałam bez szkicownika, bo ten się skończył i nie byłam jeszcze w papierniczym. Także tu jest Aki. To cieniowanie jest bardzo ciekawe, bo w ogóle chciałam je tak pomieszać te kolory, ale coś mi nie wyszło i zostało takie o. Tutaj mamy, tam jest tu i tu jest Torino, Askier i Askara to jest Chris. Jakieś tu bazgrołki, których nie chciało mi się kończyć. Niebieski listak to jest niebieski, o. I Torino. W ogóle robiłam go dobre półtora godziny. Serio.
Tam w ogóle moja piękna reakcja, kiedy dowiaduję się, kiedy mam urodziny. Tylko że ja nie mam takiego koloru oczu, moje są bardziej szare. I Torino jest, jest super uroczy. To było w ogóle bez szkicu. A, ręka mnie boli. A tu jest Stefrion i Aki, znaczy Dylaki <laughs> i dokładnie są ich dzieci, czyli to jest Kate i Oliver. W ogóle nie wiem, czy Olivera kiedykolwiek wcielę do moich, do historii, bo nie wiem, w jakim uniwersum jest Orion i Stefek. Ale ona na pewno kiedyś będzie. No. Ale i tak muszę powiedzieć, że to jest jeden ze szkicowników, z których jestem zadowolona, ale to powiem przez to, że y, był gładki, bez kratek. Także Chris nie wie, co to przestrzeń osobista. Tu chciałam robić sobie taki kalendarzyk, ale nie zrobiłam, bo wszyscy mówią, że to zły pomysł. I nie, bo jeszcze ci się odechce, będziesz miała inny pomysł i no. Yy, tak, bardzo ciekawa praca, kolejna bardzo ciekawa praca, ją weźmy stąd. Yy, poza była wzorowana. No, gejostwo szerzy się na tym kanale. Mój Dylan wyszedł bardzo ciekawy. Gdyby nie te mięśnie tutaj, to w sumie byłoby trochę lepiej. Tutaj Dylan w Januszku, to pójdzie na tablicę korkową, której jeszcze nie mam. Yy, to Torino z takim ładnym cytatem. Pracuj nad sukcesem w ciszy, nie krzycząc za ciebie twoje osiągnięcia. Kartofle. Dylan jest w ogóle cieniowany niebieskim, a jaki pomarańczowym i wyszło tak bardzo fajnie. I taki malutki Dylan. Pokazywałam go też, jak był zeszyt ocków. Właśnie, i prawie challenge'a zapomniałam pokazać. Tak więc tu był pierwszy i drugi dzień, to już pokazywałam. Trzeci dzień też, tu jest potem czwarty, czyli coś strasznego. Ja go pomyliłam z drugim, Boże, jaki fail. Ale bardzo mi się podoba, nie wiem czemu, jeden z chyba z moich ulubionych. Tutaj było w jakimś mundurku. Boże, ładowarka. W jakimś mundurku, ja, tu jest w ogóle strój Shiratorizawy. Boże. Anime. Gender, ja narysowałam Dylana. Któż by się spodziewał? Pewnie powinien to być Aki, ale... Kolejny dzień ósmy było mistyczne zwierzę, mistyczne stworzenie jako człowiek. To miał być Feniks. I w sumie do tego momentu jest spoko, ale dalej już za bardzo kombinowałam. Chociaż włosy są spoko właściwie. Potem ty jako charakter z anime.
Nie komentuję. Ulubiona pora roku, ja narysowałam jesień. W ogóle tak mi się kojarzy, nie wiem czemu. Po prostu, no. W zbroi. Następnie jest dzień jedenasty, to było ocek w cosplayu ulubionej postaci z anime. I to jest w ogóle Dylan. Boże, ostrość. Tak, to jest Dylan i on jest... Ne. Dobra. Kapitan Shiratorizawy. Tak. Z Haikyuu trzeci sezon. Polecam. Tak, powinien przecież Shiratorizawy. <laughs> Bo Aki jest Senjo. Tam są tam... O, nieważne. Kto ogląda anime, ten oczywiście powinien ogarniać. Ulubione zwierzę jako człowiek to jest fenek. Boże, fenki są cudowne. Kocham fenki i lisy. I, i szlejch. <laughs> Nieważne. Dzień trzynasty był twój widok na świat. No, bardzo ciekawy, wiem. Mam nadzieję, że ekran mi się nie obrócił, bo ja tak trochę nie patrzyłam. I w ogóle kto wytrzymał do końca? Po pierwsze, moja gratulacje. I może napisać, że wytrzymał do końca, bo mamy adopcję. Któż by się tego spodziewał? I adoptujemy jednego ocka. Tak, kto pierwszy, ten lepszy. Także tutaj jest jakiś taki króliś. Taki ogierek. No, nie będę się za dużo rozpowiadać. Tutaj taka dziewczyna. Na drugiej kartce mamy czwóreczka, to taki poniacz. To jest taki płomyczek jakby na tym ogonku. Piątka to taki lisiu. Bo po raz pierwszy rysowałam w takiej pozie, ale fajnie jest. I szóstka to jakiś taki ocek. O. Kto wytrzymał do końca ze mną, to dzięki za oglądanie. No i cześć.